Cześć, witam wszystkich pasjonatów inżynierii kolejowej na kanale Kolej na Tory. Dziś tak bardziej z garażu. Kontynuuję serię filmów tłumaczących, jakie siły, jakie przyspieszenia działają na pojazd kolejowy poruszający się w łuku kołowym w planie z przechyłką. Do tego celu stworzyłem niewielką symulację takiego ruchu, symulację, która pokazuje te przyspieszenia. I tutaj mamy <clears throat> w tej części rysunkowej ten czarny prostokąt symbolizuje pojazd kolejowy. Ta kropka symbolizuje punkt ciężkości, środek ciężkości, tak, tego wagonu. Można ten punkt ciężkości sobie podnosić lub obniżać. Mniej więcej w pojazdach kolejowych jest on 500-600 mm powyżej powierzchni główki tocznej szyny. Można zmniejszać i zwiększać prędkość. Można nadawać promień łuku. Promień dodatni w tym wypadku dla programu oznacza, że to jest łuk skierowany w prawo. No i można podnosić jedną z głów, jedną z szyn, czyli wprowadzać przechyłkę. Przechyłkę w prawo, przechyłkę w lewo. Szary prostokąt pokazuje pojazd kolejowy, jaki był przed przesunięciem, czyli w pozycji bez przechyłki. <clears throat> Dajmy na razie bez przechyłki. No i tutaj jeszcze mamy rail centers, czyli odległość pomiędzy szynami. Można ją też zmieniać, czyli jest to odległość pomiędzy środkami główek szyn, czyli między osiami szyn. W ten sposób można symulować tory wąskotorowe lub szerokotorowe. To tutaj powiedzmy tor szeroki. No a tor standardowy to jest 1500 mm około <clears throat> dla nominalnego rozstawu 1435 mm. Zostawmy tak jak jest. 1500, środek masy 600, przechyłka na razie 0, jakiś promień mamy 1200 metrów. Zobaczmy, jakie przyspieszenia działają na ten pojazd. No, pierwszym przyspieszeniem, które działa na ten pojazd, które można wymienić, to przyspieszenie grawitacyjne 9,81 lub 9,807, jak ktoś chce troszeczkę być bardziej dokładny. No i ono nie zmienia się w zależności od prędkości. Wróćmy do 160. Ono się nie zmienia i nie zmienia się także, gdy zmieniam łuk. Ono jest stałe. Dobrze, jeśli to już wiemy, przejdźmy dalej. Jeśli zmieniam przechyłkę, ono dalej się nie zmienia, ale już nie działa w płaszczyźnie prostopadłej do szyn i to będzie miało swoje konsekwencje.
Drugim przyspieszeniem, które działa na pojazd, który się porusza w łuku, jest przyspieszenie odśrodkowe. Tutaj ono się pojawiło, 1,65. Teraz tak, czy ono się zwiększa z prędkością? No jak najbardziej. Jak najbardziej się zwiększa z prędkością. Czy promień ma na nie wpływ? Tak. Im mniejszy promień, tym to przyspieszenie rośnie. Czy przechyłka ma wpływ na przyspieszenie odśrodkowe, które działa na pojazd? Okazuje się, że nie. Dobrze. Co teraz? Teraz można <clears throat> złożyć te dwa przyspieszenia wektorowo i otrzymać przyspieszenie wypadkowe. Mniej więcej tak to wygląda. Teraz zobaczmy, co się dzieje, gdy zmniejszam promień, rośnie i to przyspieszenie wypadkowe też rośnie. Jeśli zmniejszam, to oczywiście maleje. Co się dzieje, gdy z przechyłką? Gdy przechyłkę zwiększam, praktycznie to przyspieszenie wypadkowe co do wartości pozostaje takie samo. Bo zobaczmy, dla przechyłki 0 jest 10,82, a dla przechyłki powiedzmy 150 10,39. Praktycznie się nie zmieniło, ale trzeba pamiętać, że działa troszeczkę w innej płaszczyźnie, pod innym kątem do płaszczyzny tworzonej przez główki szyny. Dobrze. <clears throat> Idźmy dalej. Czyli teraz wyłączę przyspieszenia odśrodkowe i grawitacyjne i mamy przyspieszenie wypadkowe. Jeśli będę zwiększał przechyłkę, to zauważamy, że coraz bardziej to przyspieszenie wypadkowe bardziej działa w powierzchni prostopadłej do szyn. Jeśli zmniejszam promień lub przechyłkę, to coraz bardziej przybliża się do szyny zewnętrznej. I to jest bardzo ważne, bo gdy teraz zwiększymy wysokość środka ciężkości, środka masy wagonu, może się okazać, że przyspieszenie będzie działać <clears throat> poza punktem szyny zewnętrznej, czyli powstanie moment obracający wagon i w takiej sytuacji ten wagon by się po prostu obrócił i wyleciał z toru. Dlatego ważne jest, żeby ten środek ciężkości był nisko.
Ale można by sobie wyobrazić sytuację, gdzie załadowany wagon na dole załadowany jest czymś bardzo lekkim, a na górze bardzo ciężkim, więc ten środek ciężkości mógłby mieć spore znaczenie w takich obliczeniach. Teraz pójdźmy dalej z tą przechyłką. No, okazuje się, że z tego co patrzymy, no to przechyłka nie ma wielkiego wpływu na wartość wypadkowej, ale ma na kąt. I co jest najważniejsze, to to, że tą wartość wypadkowej można teraz rozbić na dwa inne kierunki. Rozbiję ją na kierunek prostopadły do szyn, czyli obciążenie toru siłą normalną i na kierunek równoległy do szyn. No i zobaczmy, jak to teraz się zachowuje. Wszystko jest tutaj dobrze. Jak działa z przechyłką, jeśli obniżam? Dobrze, te dwie siły zawsze składają się w tę siłę wypadkową. Więc wyłączę teraz wypadkową i tak najbardziej co jest ważne w tej sytuacji, z tych dwóch sił to siła równoległa do, siła czy przyspieszenie równoległe do powierzchni szyn jest istotne, bo to przyspieszenie się nie zmienia praktycznie. Jeśli zwiększam przechyłkę, czy zmniejszam, czy promień, prędkość, ono się praktycznie nie zmienia, jest mniej więcej ta sama wartość, więc można je wyłączyć, żeby je nie pokazywać na rysunku. <clears throat> Najważniejsze jest to przyspieszenie. I teraz zobaczmy, jak ono działa. Bo to jest przyspieszenie, które jest niezrównoważone przez przechyłkę. I teraz jeśli zmniejszam prędkość, to przyspieszenie maleje. Zwiększam promień, rośnie, zmniejszam promień, promień rośnie, zwiększam promień, maleje. I trzeba dążyć do tego, żeby to przyspieszenie niezrównoważone, to co zostało z przyspieszenia odśrodkowego, a zrównoważonego przez przechyłkę, żeby ta część, która została, nie przekroczyła pewnych wartości. Mniej więcej jest to 0,65, powiedzmy, metra na sekundę kwadrat. Czyli ustalmy sobie jakąś prędkość, promień, który ma sens dla takiej prędkości i przy przechyłce 0 to przyspieszenie niezrównoważone będzie 1,65, ale gdy zwiększam przechyłkę, to okazuje się, że ono maleje. Może zwiększę skalę, żeby było bardziej widać.
Co do wartości ono maleje i powiedzmy osiągamy taką wartość, można by taki łuk uznać za dobrze zaprojektowany. Czyli przechyłka powiedzmy 150 mm dla promienia 1200 i prędkości 160 km na godzinę. No to myślę, że tyle. To co najważniejsze jest, żeby zapamiętać, to to, że siła grawitacyjna czy przyspieszenie grawitacyjne no jest niezmienne, działa w płaszczyźnie pionowej. Przyspieszenie odśrodkowe zawsze działa na łuku i zawsze w płaszczyźnie równoległej do powierzchni szyn i się nie zmienia. Co do wartości, jeśli zwiększam przechyłkę, czy zmniejszam, zwiększam promień, prędkość to ono się zmieni, ale jeśli promień i promień też, przepraszam, <laughs> jeśli zmieniam przechyłkę, to ono się nie zmienia. Wypadkowa co do wartości też się nie zmienia, ale ta składowa wypadkowej, która działa w powierzchni równoległej do szyn, ona się zmienia. I to jeszcze raz sprawdźmy. Będę zwiększał przechyłkę. Wypadkowa się nie zmienia, ale ta składowa równoległa do szyn zmienia się istotnie. Tak samo z promieniem, gdy promień zmniejszam, ona rośnie, gdy promień zwiększam, ona maleje, przy czym wypadkowa nadal praktycznie osiąga tą samą wartość. To myślę, że to najbardziej, najbardziej warto zapamiętać, że ta składowa równoległa do szyn wypadkowej wszystkich przyspieszeń, wszystkich sił, które działają na pojazd, ona jest najważniejsza i ją musimy kontrolować, gdy projektujemy łuk kołowy dla pojazdu kolejowego. To dzięki, to myślę, że to na tyle. Do następnego filmu. Oby szyny nigdy nie były złe. Dzięki.